Do waszego egzaminu ósmoklasisty został jeden dzień i dzisiaj mam dla was jeszcze jedno zadanie otwarte na równanie. Mam nadzieję, że lubicie zwierzątka. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. No i już teraz na starcie życzę wam powodzenia na waszym egzaminie. Jak tak, jak najbardziej będę rozwiązywać jutro ten arkusz na żywo, także zapraszam około godziny trzynastej na kanał. Rozwiążemy sobie szybciutko, bo szybciutko, bo zaraz na mnie rozszerzenie będzie czekać, także nie będziemy się tam jakoś specjalnie rozczulać nad tymi zadaniami, natomiast i tak bym chciał z wami przerobić sobie ten arkusz. No i rozwiać wasze wątpliwości ewentualnie. Także już teraz trzymam za was kciuki i lecimy do ostatniego zadania. W pewnym gospodarstwie są gęsi i króliki. Razem mają piętnaście głów i czterdzieści cztery nogi. Ile w tym gospodarstwie jest gęsi, a ile królików? Czy to jest trudne zadanie, czy to jest łatwe zadanie? No jak to z tymi zadaniami, jak macie pomysł, jak to zrobić, to jest proste. Jak nie macie pomysłu, to jest trudne. Słuchajcie, no co, no chyba klasycznie tabelkę wam proponuję, słuchajcie. Bo zastanówmy się, jak to ma po prostu zadziałać w tym zadaniu. Mamy sobie gęsi, ok, i mamy sobie króliki. I one mają głowy i nogi. No dobrze. No to tu zrobimy głowy, a to zrobimy nogi. No dobrze, słuchajcie. W sumie to liczba głów to jest to samo, co liczba tych zwierząt. No przecież nie ma tak, że gęsi mają dwie głowy na przykład. No to jeżeli byśmy sobie tak wprowadzili, że gęsi, gęsi mają x głów, a wiemy, że wszystkie zwierzaki mają piętnaście głów razem, to możemy sobie zapisać, że króliki w sumie, no to jak x jest gęsi, to królików będzie piętnaście minus x, jeśli chodzi o głowy. Ok, a jak to będzie z tymi nogami? No ile nóg mają gęsi? Gęsi mają dwie nogi, czyli w takim razie trzeba pomnożyć liczbę głów przez dwa. Czyli tu będzie dwa x. A jak to będzie z liczbą nóg królików? No króliki mają cztery nogi, czyli trzeba przez cztery pomnożyć liczbę głów królików, czyli cztery razy piętnaście minus x. I w sumie tyle. Tyle i aż tyle, bo to, co tutaj zrobiliśmy, to jest najważniejsza rzecz w tym zadaniu. No i wiemy, że te nogi w sumie muszą dać czterdzieści cztery, czyli piszemy sobie równanie, czyli plus nogi naszych królików, czyli cztery razy piętnaście minus x musi dać nam czterdzieści cztery nogi, czyli równa się czterdzieści cztery. No i zostało po prostu rozwiązanie takiego równania, czyli dwa x plus cztery razy piętnaście to będzie sześćdziesiąt minus cztery x równa się czterdzieści cztery. No to tutaj dwa x minus cztery x to będą minus dwa x równa się, no i czterdzieści cztery minus sześćdziesiąt to będzie minus szesnaście i dzielimy to sobie przez minus dwa stronami, czyli nasz x będzie równy po prostu osiem. No i co mieliśmy policzyć? Ile było gęsi, a ile królików? Czyli wychodzi na to, że gęsi było osiem, a naszych królików to będzie piętnaście minus osiem, czyli po prostu siedem. Odpowiedź do zadania na koniec. Gęsi jest osiem, a królików siedem. Koniec zadania i koniec maratonu na egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną tutaj bawiliście.
i powtórzyliście sobie przede wszystkim te najważniejsze rzeczy na ten egzamin ósmoklasisty. Pamiętajcie, że live z rozwiązywania będzie na kanale koło godziny trzynastej, także zainteresowanych zapraszam, żeby sprawdzić, czy dobrze wszystko sobie tam zrobiliście. Oczywiście, jakbyście chcieli wesprzeć to, co robię, to tutaj macie taką możliwość. Już za was mocno trzymam kciuki. Myślę, że będzie stówka bez problemu. I pamiętajcie, że na kanale dla pierwszej klasy to jest całkiem sporo przydatnych materiałów już. Jak i w sumie dla drugiej, jak i dla trzeciej, jak i również dla maturzystów. Także już wszystkich zapraszam na kanał. Myślę, że będziecie zadowoleni. I jeszcze raz, powodzenia, wyśpijcie się porządnie, nie przeginajcie z tą matematyką, chociaż ja wiem, że niektórzy to oglądają czasami do dwudziestej czwartej albo lepiej, ale naprawdę uwierzcie mi, przed egzaminami nie ma co przesadzać. Wyspana głowa to przede wszystkim najlepsze narzędzie, jeśli chodzi o zdobycie fajnych procentów na, na egzaminie ósmoklasisty. Miłego dnia życzę jeszcze raz, wyśpijcie się porządnie i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?
A tutaj macie wszystkie własności i wzory jeszcze na egzamin ósmoklasisty. Speedrun w dwadzieścia kilka minut, także może się przyda.